Co robią normalni ludzie przed godziną trzecią w nocy? No ja tego nie wiem, ale wiem, co robią takie gamonie jak ja. Otóż pakują oni swoje ciężkie plecaki, wrzucają je do swoich samochodów, zasuwają nim parę godzin, by się cieszyć tym. I tym, i tym, i tym, i tym, i tym, i tym, i tym. No ale trzeba trzymać się chronologii, bo jak mawiał kiedyś pan Hitchcock, dobry film to jest taki, w którym początek charakteryzuje się mocnym uderzeniem, a potem tylko jest podtrzymywana ta doskonała atmosfera. Więc wstępniak był mega mocny. A teraz zaczynam moją wędrówkę. Startuję z Palenicy i trasa wiedzie przez Dolinę Pięciu Stawów Polskich. Potem wspinaczka na Szpiglasowy Wierch, który dzisiaj jest najwyższym punktem wędrówki, i zejście przez Morskie Oko z powrotem do Palenicy. Aplikacja moja pokazuje dwadzieścia trzy i pół kilometra, dziewięć piętnaście, godzina piąta pięćdziesiąt, czas start. A żeby dodać nieco dramaturgii mojej wędrówce, to wspomnę o tym, że w nocy śnił mi się miś. I znając moje szczęście, sen się urzeczywistni dzisiaj i takiego misia spotkam też na mojej trasie wędrówki. Mam tylko nadzieję, że to będzie grzeczny miś i takiego gamonia jak ja to nawet nie będzie chciał powąchać. No poranek jest kwiecisty w Tatrach. Słoneczko już świeci. Jeszcze jest dość chłodno, ale zapowiada się naprawdę wspaniała pogoda. Chyba takie tło sobie powinienem wcześniej dać do wstępniaka, co? No nic, zapraszam na kolejną wędrówkę i na na pewno niezapomniane widoczki. No i pierwsze poty za płoty. Już się dosyć obficie leje ze mnie. Fajne podejście na razie. Śliczne widoczki. W międzyczasie musiałem zmienić swój sprzęt. Bogatki, które kupiłem w Decathlonie za okazyjne sześć dych, okazały się za szerokie w pasie i tak po ludzku spadywały mi z czterech literek. Teraz idę w spodenkach, <laughs> co sobie akurat chwalę, bo nie wiem, czemu założyłem długie spodnie na dzień dobry. No i dalej huzia do przodu, bo poziom endorfinek rośnie w zastraszającym tempie.
Można pojechać zobaczyć piramidę Cheopsa, można pojechać do Indii pooglądać tą sławną świątynię, można nawet pojechać do Stanów pooglądać pola kukurydzy. Ale myślę, że to, co teraz widać, to zdecydowanie jest ponad tymi wszystkimi atrakcjami. No i w takich okolicznościach przyrody świętuję osiem kilometrów wędrówki. Ostatni odcinek jest dosyć ciężki, bardzo dużo schodków. Ale te widoczki, które są, które było widać, wodospady czy tam wodogrzmoty, no po prostu coś wspaniałego. Coś wspaniałego. He. Za chwilę Dolina Pięciu Stawów, potem odbijam na szlak żółty, żeby zaatakować Szpiglasowy Wierch. Ja tam się nie znam na topografii Taterek, ale ja chyba gdzieś tam będę szedł, tak mi się wydaje. Już się nie mogę doczekać. Stawy, no piękne są, a z góry. No to pewnie już będzie, nie wiem co będzie. Coś będzie na pewno, coś fajnego. Teraz fajny płaski odcinek, można troszkę nóżki zluzować. Fajnie w dolinie, bo nie wieje. Słoneczko dosyć mocno daje. No i kurczę, pieczone. Jest genialnie, genialnie. Fajna wycieczka. Ludzi dosyć mało, także cieszę oko. No i hejże do przodu. W swoim życiu zjadłem już kilkanaście tysięcy śniadań, ale jeszcze chyba nigdy nie jadłem w, w takich okolicznościach przyrody. Aż ciśnie się na usta tradycyjne polskie ja pierniczę, co? No pięknie.
Ja naprawdę nie wchodziłem do żadnego zestawu. Wystarczy, że je obszedłem. Efekt jest ten sam, ale przynajmniej żadnego zakazu nie złamałem. A ja tu pitu pitu, a tu dość strome podejście pod przełęcz mnie czeka. I potem jeszcze ostateczny atak na szczyt. Nóżki troszkę palą, ale co to nóżki. O, jak mamy taki cusik. Jestem! Jezu, jakie to jest genialne! <laughs> Ale jestem uchachany. Dotarłem, no wspaniała trasa, naprawdę przepiękna. Podejście od Doliny Pięciu Stawów. Cud miód. Trochę dały, trochę postraszyły łańcuchy. Ja to mam straszny lęk wysokości. Ale dałem radę. Dałem radę, jestem na szczycie. Szpiglasowy Wierch, dwa sto z hakiem. <laughs> Wow, trochę tu wieje. Ja jestem cały mokry, więc mi jest dość zimno. Pewnie zaraz zejdę deczko niżej, zrobić przerwę. Chyba sam szczycik jest tam, ale już się tak cykam, że sobie zaliczam tu, gdzie jestem. I brykam do Morskiego Oka. Właśnie jeszcze nigdy nie byłem nad Morskim Okiem. <laughs> Mam nadzieję, że dojdę. Marker. Ło, ceprówka. Czyli droga zbudowana przez górali dla ceprów, czyli dla mnie. Więc skoro dla mnie ją zbudowali, to sobie nią idę do Morskiego Oka.
Schodzenie tą ceprówką na dół do Morskiego Oka, no to jest jak jazda po niemieckich autostradach, po prostu poezja. Tu widzę, wszyscy Polacy też zadowoleni, bo z każdej strony dobiega siarczyste, ale urwał, ale urwał. Także bardzo wszyscy sobie chwalą tą drogę. No i co? Pierwszy raz Morskie Oczko. Tadam! Poważnie, jeszcze nie byłem nad Morskim Okiem, nie widziałem nigdy na żywo, tylko na zdjęciach. No ale zaliczam dzisiaj Morskie Oczko, ile się nie połamie na tych kamiorach. Przy okazji też się pochwalę, dwa, trzy świstaki widziałem. Udało mi się coś nagrać, zobaczymy, czy, czy zoom był ok i czy jakość materiału będzie ok. Jak będzie, to wstawię do tego filmu. A jak nie, to trzeba się wierzyć na słowo. No i jest meta mojej wędrówki dzisiaj, choć nie wiem, czy powinienem być szczęśliwy z tego powodu. Prawie dwadzieścia cztery kilometry. Jest godzina dwunasta jeden, czyli sześć godzin dziesięć minut jedenaście zeszło, więc nie wiem, czy to mnie porąbało, że tak przeszedłem tą trasę szybko, czy ci, co szacują w aplikacji czas przejścia na dziewięć piętnaście, po prostu się pomylili. Co do samej traski, no muszę ją podzielić na dwa etapy niestety. Pierwszy to ten odcinek Dolina Pięciu Stawów, Szpiglasowy z metą w schronisku nad Morskim Okiem. Absolutnie genialna, absolutnie genialna. No jest po prostu topka, topka, której w Polsce, w regionie nawet nikt nie przebije i pewnie tylko Alpy szwajcarskie. I tamte wycieczki mogą być bardziej ekscytujące. No widoki, doznania wizualne, genialne, no przegenialne, po prostu coś wspaniałego. Skala trudności to takie medium plus, no są momenty, gdzie są cięższe podejścia, no też ofiary lęku wysokości będą miały miękkie nogi w paru miejscach, ja miałem przynajmniej, są łańcuchy. No nie zmienia to jednak faktu, że to jest taka topka, to po prostu coś wspaniałego. No i drugi odcinek oczywiście od Morskiego Oka do Palenicy, kurtyna Milczenia. Bo nie, nie będę milczał. Tabuny ludzi, tabuny koni, betonoza, siedem i pół kilometra, no. Już uważam, że deptak w Szczawnicy czy w każdym innym polskim mieście będzie przyjemniejszy, bo tam przynajmniej tych koni nie ma. Nie, nie narzekam, całe kółeczko cudowne, jak najbardziej godne polecenia. Muszę tylko przycinać, bo co chwilę ludzie idą, a ja wstydek jestem. <laughs> No i co, na końcu powiem o śnie, który się nie spełnił, chociaż ja uważam, że się spełnił. Zamiast misia były trzy świstaki. Świstaki są dużo słodsze, ładniej wyglądały. No i były takie urocze, no i świsnęły nawet. Ale było wszystko fajnie. Pokażę wam tylko kolejkę do koni. No, tak to wygląda mniej więcej. Ci wszyscy ludzie czekają właśnie na bakabra.